Wykonując tradycyjne testy diagnostyczne oparte o pełen ekstrakt mleka, możemy jedynie potwierdzić przy występujących objawach, że źródłem alergii jest mleko. Powinniśmy jednak pamiętać, że mleko to mieszanina wielu białek, które w różnym stopniu wpływają na stopień nasilenia alergii, od łagodnej do ciężkiej postaci. Różna jest również tolerancja produktów mlecznych surowych i przetworzonych termicznie, np. mleka gotowanego czy mleka świeżego. Jedne osoby z alergią na białka mleka krowiego nie będą tolerowały mleka pod żadną postacią. Inne będą w stanie tolerować np. mleko gotowane. Dlaczego tak się dzieje? Alergia na konkretne białka zawarte w mleku niesie ze sobą określone konsekwencje. U osób z alergią na kazeinę możemy spodziewać się najcięższej postaci alergii, która będzie miała charakter długotrwały. Dlatego osoby z potwierdzoną alergią na kazeinę powinny unikać wszystkich produktów mlecznych, zarówno świeżych, jak i gotowanych, gdyż niosą one duże ryzyko wystąpienia silnych objawów. Natomiast osoby z alergią na tzw. białka serwatkowe, czyli alfa-laktoalbuminę, beta-laktoglobulinę, surowiczą albuminę wołową oraz laktoferynę, mogą spodziewać się łagodniejszych objawów i szybszego ustąpienia alergii na mleko. Takie osoby z wysokim prawdopodobieństwem będą tolerowały mleko gotowane. W celu sprawdzenia, na jakie białka mleka krowiego mamy alergię, najlepiej wykonać molekularny test alergologiczny Euroline DPADX Mleko, w którego skład wchodzą kazeina, białka serwatkowe oraz pełen ekstrakt mleka krowiego. Wykonanie tego testu gwarantuje uzyskanie indywidualnego profilu alergii na białka mleka krowiego.